Nie no, błagam.
Have fun.
Wolę nie być impostorem, niż być impostorem z ciabulatą. Matko Boska.
Ciabulata jest.
Matko Boska. I jakiego mają stresa. Kurde, tu wy uciekł już ktoś, cholera jasna. Ale się porobiło. Do dupy się porobiło. Wam powiem. Myślałem, że go złapię jeszcze z tych weaponsów. A dużo ludzi poszło do tego elektryka. Przejucha. Co tu się stało, Jaloszek? Co to było? Ale w ogóle, ja nie wiem, co się z wirusem stało, bo on tak chodził w miejscu, nie? Co się dzieje w ogóle?
O!
O kurde, ty!
No.
Czte... Widzieliście kiedyś cztery fragi w pierwszej rundzie?
Tak.
Ja.
Ja pierdzielę.
Wow.
Dobra.
<laughs> Teraz kto? Ja pierdzielę.
No,
Znaczy...
Ale...
gdzie znalazłeś ciało?
Znaczy, ja znalazłam dwa ciała i poleciał double w tym samym miejscu pod elektrykiem. Widziałam, jak Ciebu idzie, był z Lechem na kamerkach, szedł w stronę Medbaya. Teoretycznie mógł się cofnąć na admina i elektryk.
Znaczy to, to ja poszedłem, to ja poszedłem tak swoją drogą chyba, bo ja tam się spotkałem z Maćku i Zajumiko w sumie.
A ty, Linshi?
E, gdzie?
Ale mówię wcześniej.
No, w, a teraz w reak- znaczy przy, między Medbayem a reaktorem, miałem się Zajumiko, a potem ty, Maćku, dobiegałeś chyba z domu.
No, jakoś tak.
Teraz jesteś między Medbayem a reaktorem?
A, Linshi, bo ty...
Teraz jestem przy, w, upper, w górnym, w górnym engine'ie, upper engine, o.
Ja mam pytanie, bo ty, Linshi, przebiegłaś po pierwszym ciele i dopiero drugie zreportowałaś, tak?
Tak, bo chciałam zobaczyć, czy ktoś jest w ogóle w pobliżu, a Aju widziała, jak biegłam, bo ja się z nią spotkałam w Upper Engine i ona za mną biegła, tylko ona chyba skręciła do reaktora albo do security.
Dobra, <laughs> ogólnie powiem wam tak. Jedyne osoby, których nie widziałam przez praktycznie całą rozgrywkę, to był Izak i Lech. Ciał też nie widziałam. Maćka, Ciabulatę i Linshi cały czas no widziałam i mieli mnóstwo okazji, żeby mnie zabić, więc wydaje mi się, że to jest ta piękna chwila, kiedy Izak i Lech są razem impostorami.
Ja- znaczy- A to ciekawe, bo Ciabulata mnie bardzo...
Tym bardziej, że- czekajcie.
To, no.
Jeszcze dokończę, już wtedy oddam ci te pozostałe sekundy, tym bardziej, że Izak wybiegał z Medbaya i się tak na mnie za
Ja nie wybiegałem z Medbaya, tylko... Nie, nie biegałem z Medbaya, tylko zaraz ktoś potwierdzi, kto był na kamerkach, że biegłem...
Dobra, ale ze strony Medbaya Wiemy dobrze, że z
Biegłem od...
A słuchaj, a, po, a Ciabulata?
elektryka tam jest węd.
Bo ja byłem w adminie.
Więc Izak albo Lech.
No, nie jesteś na tyle pijany, możesz potwierdzić, że widzieliśmy się w elektryku, na kamerkach.
Nie wykorzystuję argumentu tego, że jestem pod wpływem alkoholu.
No dobra, no ale ci mówię, ale grałeś i widziałeś mnie w elektryku, w, na kamerkach długo staliśmy razem, a cztery ciała w tym, w tym czasie padły.
Na kamerkach akurat długo nie staliśmy razem, bo ja się przestraszyłem, że tam byłeś, więc odszedłem.
Więc to jest takie, wiecie, w ogóle to jest takie-
Natomiast faktycznie byliśmy razem na kamerkach.
No, ale to- to jest takie-
No to dla mnie Ayomiko, która... Dla, dla, dla mnie Ayomiko.
O Boże.
To G G <laughs> chyba.
No, no chyba ta, no.
Co tu się dzieje? Ej, dobra, zabił, mam nadzieję już. Ja teraz nie wiem. Kurde. Ej, jest przypał, bo ja nie wiem, czy on zabił, czy nie. Nie wiem, czy zabił. Ej, kurde, nie byłem pewny, Leszek, czy zabiłeś, czy nie zabiłeś teraz, powiem ci.
Ja też nie byłem, ja mówię, mówię, on tam został
Ej.
Ja mam pytanie do crewmate'ów.
Maciek.
Czego dziesięć sekund przed końcem rundy
Ale dobrze, że gadaliśmy, ej, do, do, dobrze, że tak gadaliśmy ciągle, żeby tam gadać, gadać, tylko przeciągać, tak, nie?
Dlaczego wy nie wiecie, na kogo głosować?
Nie, no wiedziałam.
No, ja na
A to było dobrze, że tam nikt nie, popro- tam nikt nie poprowadził tego, żeby zagłosować na kogoś, nie?
No, ale pięć sekund to jest Na koniec rundy.
Ja przez całą rundę nie widziałem Izaka, nie wiedziałem, co się z nim dzieje, nie?
Nic nie
No to czemu głosowałeś?
Ale to była gierka.
Ty no, ja byłam pewna, że Izak nie jest.
Ja nie
Patrzę, Lech zwentował, biegnę do Izaka.
Ale giereczka, ty.
Poszły cztery kile i tylko ich nie widziałam, no.
Skipnął?
No ja źle zrobiłem, mogłem zagłosować faktycznie.
I, i to jeszcze to, z której strony wychodzili.
Ciabul głosuje się jak dwóch impostorów.
Dobra, ty mi nie mów, kurwa, jak ja mam żyć. Przepraszam, przepraszam, że to przekleństwo.
Ale gierka ładna.
Nie
Po prostu Ciabal też nie zauważył, że głosowanie już było, słuchajcie, no.
No moja no, Ale nie byłem pewny.
Ciabal myślał, że on wciąż na adminie stoi i patrzy, kto gdzie jest.
Pierwsza rozgrzewkowa się nie liczy, spokojnie.
Przecież to nawet można było wyczuć, że oni mówią o byle głównie od samego początku jeszcze Izak się śmiał.
Śmiałem się, bo cztery fragi padły.
No właśnie.
Ty, chcę, chcę zabić? Ty, no nie wiem. Kurde. No kurde, co ten ewron?
Ciało ma dwie sekundy max.
To tak, jak dla mnie to był nieudany double kill, szczerze.
Ja od razu jak był tak, zacząłem
No to
Tak.
uciekać, jak gasło światło w prawo.
No on tak się tam kręcił, że się no zabije, no.
ewron tutaj machnął Mandzia.
Ja, ja nikogo nie machnąłem, ja spamowałem teraz bo myślałem, że ja zreportowałem.
może-
To jest Clown Fiesta.
Był Mandzio i ewron i nagle, bodajże ewron macha Mandzia, więc chyba, że Izak machnął Mandzia.
On miał cooldown. To czemu tam się tak kręci? Ja byłem pewny, że on chce dubla zrobić.
Nie, ja nie
Tak czy siak moim zdaniem to był nieudany double kill, ponieważ jedna osoba miała cooldown i nie mogła machnąć drugiej
Tak, no
Dobra, panowie, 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 akcja jest taka.
osoby.
Mhm.
Jeżeli Bloody wali na mnie w tym momencie Sasa, to to musi być Bloody Izak. I teraz uwaga dlaczego, I uwaga dlaczego. Ponieważ stoimy faktycznie i ktoś kogoś zabił i my się cofnęliśmy z Bloodim zreportować ciało i on teraz mówi, że to jestem ja. Wydaje mi się, że Izak zabił pierwszego, a Bloody ma cooldown
Aha, no to tak mi się-
No to w takim razie, skoro nie, nie dojdziemy, po prostu vote Izaka, skoro...
na ciało.
No jeżeli oboje
tak stwierdzają.
Ja jestem przekonany, że, no ja, w sensie ja wiem, że nie zrobiłem tego fraga i wydaje mi się,
Izaka.
Znaczy, ja też wiem, że nie zrobiłem.
A to światło nie było zgaszone?
Wydaje mi się, że Bloody zabił, Nie zreportował.
Nie wiem.
Nie.
Ta gra jest głupa, słuchajcie. Chociaż Ewrona uratujemy.
Ty Bloody, a może ty nie jesteś?
Here we go again.
Ej, dobra, bo mi się wydawało, że światło było zgaszone.
Ty czekaj, bo jak Izak- Ty, dobra, to nie musi być Bloody w takim razie, bo jeżeli Izak myślał, że to jest wyłączone światło, to
Ej, wiesz co? A, no, może.
Trzeba, słuchajcie, ratować Ewrona chociaż w ten sposób, nie?
Bo ja się stary zdziwiłem, on zabił i ja, ja dosłownie powiedziałem na streamie, ty, jest?
Ale wie- No też, ale wiesz co, bo, bo to się tak wydarzyło tak szybko jakby...
Zreportowałeś?
Ja nie wiedziałem, że ma cooldown, słuchajcie, to on tam się tak kręcił obok, to byłem
Ja naprawiłem
Widać,
pewny, że on chce zrobić dubla, wiecie? Byłem pewny, że chce zrobić dubla po prostu, ale kurde, no przynajmniej w ten sposób mogłem go oczyścić, nie? Chociaż tak mogłem go oczyścić. To chyba jedyne, co mogłem zrobić w takiej sytuacji, ale kurde, no ja naprawdę, no jakby on tak, no wiecie, no podszedł tą rakietę, jesteśmy tam we trzy osoby i, i, i nie robi tego, nie fejkuje taska, tylko się kręci, nie? Dlatego dla mnie to jest, to jest taki znak, że kurde, chcę zrobić dubla, no. Nie wiem, no. Kurde. To jest Bloody Sayo. Nie no. Ja pierdzielę. Teraz to jest przypał.
Saju, czy ty, Saju, Saju, czy ty to widziałeś?
No światło tylko cię zapaliły, no przecież to jest normalne, no.
Ja prze- mam, mam tutaj mikrofon, byłem na kamerkach razem z Krudziem oraz Jacobem, którzy potem poszli, no i niestety zielony w rogu wskoczył, no, do wentów, no.
Nie zgadnę, nawigacji po prawej stronie?
Piotr wylatuje nagle z tego wenta, dzida.
Ale kurde, to musiał być taki timing, wam powiem.
Nie, nie, no. No nie, no timing.
Timing był perfekcyjny, no. Perfekcyjny był timing. No.
Dobra.
Współczuję.
Ale kamery były włączone przecież, nie?
Przepraszam.
Bo kamery, kamery się tam paliły?
Admina, wiesz?
Ja pierdzielę.
Jeszcze skipnął. Jeszcze nadzieja.
Kurde, to jest cholera jasna.
Albo zapomniał.
Może by się udało akurat, nie wiadomo.
Faktycznie kamera się paliła, kurde blade, ale teraz to warzywko poszło. Ale najgorzej.
O, double, ale to poszedł przed chwilą, bo byłem na Vitalsach dosłownie dwie sekundy temu. Poszedł double kill przed chwilą.
E, No, nie no, ciało jest w elektryku i chciałem w sumie, znaczy ja ciebie wiedziałem teraz, Wiktora, że wbiegasz, nie? I chciałem zobaczyć, czy ktoś, kurde, nie, nie uciekał przed sekundą, bo ja tutaj byłem przed momentem, bo ja wyszedłem z kamerek i w sensie byłem przed chwilą tutaj, poszedłem na kamerki i zawróciłem i było ciało i chciałem zobaczyć, czy ktoś nie podbiegł do prawej strony.
Okej, to Izak.
Aha, no zajebiście.